Rozdział 24. Przypowieść o kotle.
W 9. roku, w 10. dniu 10. miesiąca Pan przemówił do mnie w tych słowach.
Synu człowieczy, zapisz sobie dzisiejszą datę, ten właśnie dzień. W tym dniu król babiloński przystąpił do oblężenia Jerozolimy. Opowiedz temu buntowniczemu ludowi przypowieść.
Tak mówi Pan Bóg.
Przygotuj kocioł, przygotuj wodę i wlej ją do niego. Włóż do niego kawałki mięsa, same smaczne kąski, udziec i łopatkę. Napełnij go najlepszymi kośćmi. Weź do tego najlepszą sztukę ze stada. Podłóż chrust, niech się to wszystko ugotuje razem z kośćmi.
Otóż tak mówi Pan Bóg.
Biada krwawemu miastu, zardzewiałemu kotłowi, z którego nie schodzi rdza. Wyjmuj z niego kawałek po kawałku. Jego los jest przesądzony, bo wewnątrz niego jest krew. Krew rozlana na litej skale nie może wsiąknąć w ziemię i proch jej nie przykryje. Aby rozpalić się gniewem i dokonać zemsty, pozostawiłem tę krew na litej skale, gdzie nie będzie przykryta.
Dlatego tak mówi Pan Bóg.
Biada krwawemu miastu. Ja również ułożę wielki stos. Nazbieraj drewna, rozpal ogień, gotuj mięso zmieszane z przyprawą, aż kości się spalą. Zostaw na palenisku pusty kocioł, aby się rozgrzał. Niech jego miedź się rozżarzy, aby stopiła się w nim jego nieczystość i znikła rdza. Jakże trudno tego dokonać. Nawet w ogniu nie zniknie mnóstwo jego rdzy. Twoją nieczystością jest rozpusta. Chciałem cię oczyścić, ale ty nie pozwoliłaś się obmyć z twojej nieczystości. Dlatego nie będziesz czysta, dopóki nie uśmierzę mojego gniewu. Ja, Pan, tak powiedziałem i to nastąpi. Dokonam tego i nie zaniecham, nie przebaczę, nie będę żałował. Osądzę cię stosownie do twojego postępowania i stosownie do twoich czynów, wyrocznia Pana Boga.
Śmierć żony Ezechiela.
Pan przemówił do mnie w tych słowach.
Synu człowieczy, dziś odbieram ci nagle radość twoich oczu. Lecz ty nie okażesz żałoby, nie będziesz szlochał ani wylewał łez. Wzdychaj w milczeniu. Nie urządzaj żałoby po zmarłych. Zawiąż sobie turban, włóż sandały na nogi, nie zakrywaj sobie brody i nie jedz żałobnego chleba.
Rano przemawiałem do ludu, a wieczorem zmarła moja żona. Następnego dnia rano uczyłem to, co mi polecono. Wtedy zapytali mnie ludzie: powiedz nam, co dla nas oznacza twoje postępowanie. Odpowiedziałem im: Pan przemówił do mnie w tych słowach. Powiedz ludowi izraelskiemu.
Tak mówi Pan Bóg.
Oto ja pozwolę zhańbić moją świątynię, waszą wspaniałą ostoję, rozkosz waszych oczu, tęsknotę waszej duszy. Wasi synowie i wasze córki pozostawieni w Jerozolimie zginą od miecza. Wtedy uczynicie to, co ja uczyniłem. Nie zakryjecie sobie brody i nie będziecie jeść żałobnego chleba. Turbany będą na waszych głowach i sandały na waszych stopach. Nie będziecie okazywać żałoby, nie będziecie płakać, ale będziecie schnąć z powodu waszych win i będziecie jęczeć jeden przed drugim. Ezechiel będzie dla was znakiem. Gdy to nastąpi, uczynicie tak, jak on uczynił i przekonacie się, że ja jestem Panem Bogiem. A co do ciebie, synu człowieczy, nadejdzie dzień, w którym odbiorę im to, co jest ich mocą i radością, ozdobą i rozkoszą ich oczu, tęsknotą ich serc, ich synów i córki. W tym dniu przyjdzie do ciebie zbieg, oznajmiając ci tę wiadomość. W tym dniu otworzą się twoje usta. Będziesz dla nich znakiem. Wtedy przekonają się, że ja jestem Panem.